Dobry wieczór Państwu. Szanowni Państwo, dzisiaj dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku właśnie po kilkugodzinnych debatach zakończyliśmy sześćdziesiątą czwartą sesję Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego, zwołaną oczywiście w trybie stacjonarnym, w trybie normalnym, czyli, czyli wszyscy radni, no, wróciliśmy do takich czasów, kiedy, kiedy wszyscy znajdujemy się na sali. Szanowni Państwo, dzisiejsza sesja tak naprawdę z punktu widzenia, kiedy zwołane było prezydium, opiewała niecałe dwadzieścia punktów. I wydawało mi się na początku, czy tydzień temu, że ta sesja będzie dosyć spokojna. Mogło tylko kwestia nagradzania dzieci specjalnie uzdolnionych budzić jakieśkolwiek dyskusje. O tyle sytuacja zmieniła się dzień po prezydium, czyli tydzień temu, a mianowicie <clears throat> do tej pory w tej kadencji, Szanowni Państwo, muszę Państwu to przybliżyć, bo abyście Państwo mieli pełny obraz. Do tej pory ani w tej kadencji, ani w poprzedniej kadencji nie zdarzyła się sytuacja, żeby po spotkaniu prezydium na tydzień i jeden dzień przed sesją, bo tak to się bywa, zbiera się, zbierają się wszyscy wiceprzewodniczący Rady i przewodniczący klubu i omawiane są tak naprawdę punkty dotyczące najbliższej sesji Rady Miejskiej. I nie zdarzało się nigdy, żeby nagle następnego dnia, tuż przed zamknięciem urzędu, ktoś tak naprawdę w taki sposób przedstawiał. Co prawda jest to na chwilę obecną na podstawie przepisu z dwa tysiące dziewiętnastego roku zgodne z prawem, ale nie było to praktykowane do tej pory i chyba w sąsiednich samorządach też spróbuję się nawet dowiedzieć. Okazuje się, że dnia następnego, czyli poprzedni czwartek, tuż przed godziną piętnastą, radni Koalicji Obywatelskiej złożyli wniosek, projekt uchwały dotyczący nazwy, nazwy ronda u zbiegu ulic Zawadzkiej i Orzeszkowej. Szanowni Państwo, też muszę do tego wrócić, żeby Państwo też mieli taki pełny obraz, a mianowicie w poprzednim roku, w październiku, również ta sama grupa radnych, nawet większa jeszcze, bo wtedy zawierała siedem osób, dzisiaj jest pięć, złożyła wniosek o, o to, aby jeżeli przychodzi, że na, chcemy nazwać któreś rondo jakąś imieniem, czy, czy jakąśkolwiek nazwą, czy też ulicę, aby to nie było tuż przed sesją, tylko aby to wcześniej zwoływać wspólne posiedzenia komisji i na tym omówić, dopiero później wypracować stanowiska, ewentualnie wnioski i dopiero to włączać do, na kolejne lub jeszcze następne sesje.
I takowa komisja odbyła się, szanowni Państwo, na początku tego miesiąca z takim tak naprawdę roboczym spotkaniu, kiedy to poomawialiśmy rzeczy i było wszystkim radnym zostały przesłane materiały, które do tego momentu do, do zostały, do, wpłynęły do biura rady. A sprawa dotyczy, szanowni Państwo, nie tylko jednego ronda, a kilku rond. Kilku rond tak naprawdę na terenie miasta. I radni w różnych sposób, czy to w postaci interpelacji, czy to w postaci wniosków, zostały one złożone. Ja ze swojej strony chciałem też, aby nikogo nie pominąć, aby nikogo nie pominąć i aby wszyscy mieli możliwość na ten temat wypowiedzenia się i jak najwięcej dyskutowania o tym i żebyśmy wypracowali najlepsze stanowisko, takie, które mieszkańcy uznają za stosowne. I taki był mój zamysł. Jednakże, tak jak wspomniałem, tydzień temu została wprowadzona uchwała, mimo wcześniejszych innych uzgodnień. I ma, to było technicznie w żaden sposób niemożliwe, aby zachować tą przyzwoitość, tą siedmiodniową zgodną ze statutem. Ponieważ godzina jedenasta w czwartek zeszły, to już jest, zaczyna się tyle, że zostaje siedem dobowych dni do sesji dzisiejszej, kiedy też się zaczyna o godzinie jedenastej. Więc było to niemożliwe, ponieważ tak naprawdę przygotowanie, wyłączenie do B I P u, yy, mało tego, to musimy sprawdzić pod względem merytorycznym, prawnym, to wszystko trwa, jest godzina piętnasta. Więc automatycznie następnego dnia już mija się to z tym, z tym siedmiodniowym. Automatycznie pan radny i wyzwania, i maile i pisał, że czemu nie włączone, i na Komisji o, y, Spraw Społecznych apelował o, o nieprzestrzeganie prawa. Musicie Państwo wiedzieć, że nikt do tej pory tego prawa nie, nie łamałem i w tym przypadku też nie zostało złamane. Na podstawie, ja zawsze staram się wszystkie rzeczy, które tutaj wykonuję, to podpierać się, bo prawnikiem nie jestem, ale, ale mam możliwość skorzystania z porady z prawnej i tak w tym przypadku również skorzystałem z opinii prawnej, która, która mi pozwoliła na włączenie tego punktu w dniu wczorajszym i taki punkt został radnym przesłanym z, razem z materiałami. Jednakże większa, duża część, bo prawie wszyscy oprócz pięcioosobowego składu Rady Koalicji Radnych Klubu Koalicji Obywatelskiej za, po prostu byli przeciwko takiej formie procedowania. I na początku zaraz sesji, tuż po przywitaniu wszystkich gości i, i tak naprawdę pewnych merytorycznych spraw, które, które muszę z, z tytułu dzisiejszego RODO przedstawić, otwierając sesję, wpłynął na, w pierwszej kolejności od razu wniosek pana radnego Kucharskiego, niezwiązanego z obozem rządzącym, obozem pana prezydenta, bo to jest radny, który do niedawna w tej koalicji Platformy Obywatelskiej funkcjonował, który też się z tym sposobem nie zgadzał i złożył wniosek o zdjęcie tego punktu z porządku obrad.
I radni oczywiście z wyjątkiem pięcioosobowego składu zagłosowali za zdjęciem tego punktu. Następnie wpłynął wniosek kolejny, aby nie robić z tego afery takiej naprawdę, bo to szkodzi tak naprawdę, takie, takie nieporozumienia szkodzą to wizerunkowi jako tako miasta i, i tej instytucji, którą nazwa miała być nazwana. W związku z powyższym padł też wniosek z sali, żeby o zamknięcie dyskusji nad tym punktem i przejście do procedowania do dalszych punktów. I tak się oczywiście też stało i, i taki sam sposób głosowania idealnie był jak w przypadku pierwszym, czyli większość radnych z wyjątkiem pięciorga był za zakończeniem dyskusji. I przeszliśmy później tak naprawdę, szanowni państwo, do procedowania takich merytorycznych uchwał typu budżet. I w budżecie, szanowni państwo, pojawiły się też ogromne dyskusje dotyczące, bo to była dyskusja na temat budżetu tegorocznego, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak państwo wiecie, sytuacja jest dość płynna, związana nie tylko z sytuacją, która jest w kraju, ale z sytuacją, która z wojną jest za granicą, więc w związku z tym są różnego rodzaju i dodatki węglowe, więc mamy inflację, więc w związku z tym przesunięcia, różne wyceny różnych inwestycji i kosztów utrzymania się zmieniają z dnia na dzień, w związku z tym idzie i za tym zmiany w budżecie, które muszą być posunięte tak, aby instytucje podległe miastu mogły funkcjonować. I była dosyć szeroko dyskusja, ale, ale tutaj to w tym przypadku nikt nie, nie, nie mówi, niech ona będzie, bo po to jest, żeby radni się dopytali, dowiedzieli tak naprawdę, na co te pieniądze mają iść, dlaczego i jak najbardziej wszyscy jesteśmy za tym. Następnym kolejnym punktem jest w związku z planem, z budżetem miasta idzie wieloletni plan finansowy, W P F tak zwany. To jest dwa nierozłączne projekty, które się zawsze praktycznie przy każdej sesji nam łączą. Szanowni Państwo, to są takie dwie podstawowe rzeczy. Następnie, kiedy punkty dotyczyły zarówno utylizacji azbestu, też radni apelowali, aby jakoś w przyszłości, w następnych latach tak, tak organizować środki z budżetu miasta i ze środków zewnętrznych, czyli Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, na utylizację, utylizację odpadów w postaci eternitów, te, które jeszcze na naszym terenie miasta są. Z wiedzy, którą ma Wydział Ochrony Środowiska i pan dyrektor przedstawiał, rocznie z naszych własnych środków i przy zachęcie mieszkańców jesteśmy w stanie jako miasto dofinansować do wymiany ponad stu dachów, około stu dwudziestu takich gospodarstw, gdzie są budynki z eternitem jeszcze, z azbestem. I firmy, które, które później zajmują się tym, też w różny sposób to wykonują, podpisują umowę. Czasami jest to trwające długotrwale, dwa, trzy, cztery miesiące, zanim pozbierają ten eternit do tych mieszkańców. U niektórych muszą go zdjąć, u niektórych już jest gotowy, zdjęty, ale muszą go wywieźć, zutylizować. Więc radni też apelowali, żeby ten proces, gdzie mamy tak naprawdę jeszcze ponad tysiąc tych dachów, trwający będzie jeszcze około kilku lat, No, może nie dziesięć, ale powiedzmy troszkę mniej. Mam nadzieję, że do czasu przewidywanego do tego dwa tysiące trzydziestego roku uda nam się całkowicie te wszystkie dachy w Tomaszowie dopomóc tak, aby były zmienione na inny, inne formę zadaszenia budynków, domów i nie tylko domów. Tutaj też, mówię, w tym wypadku też był apel do, do władz, do prezydenta, do płynności, do aby te wnioski szybciej zbierać, aby to ten eternit tak tyle czasu też nie leżał przed tymi domami, przed budynkami i przed tymi posesjami. I szanowni Państwo, to te pierwsze, o których mówiłem, takie ważne sprawy, ale ważną sprawą również był projekt uchwały dotyczącej tak naprawdę no, nowej oczywiście uchwały, żeby wspomóc i wynagradzać młodzież szczególnie uzdolnioną, może tak bym ujął w prostym języku. A mianowicie co roku w miesiącach letnich, pod koniec nawet w zasadzie wakacji, tutaj w Urzędzie Miasta, na, ter- na terenie magistratu, pan prezydent y, oczywiście nagradza, ja często też w tym uczestniczę, y, tę młodzież, która uzyskała, dzieci, młodzież, która uzyskała bardzo często naj, najlepsze wyniki na, w nauce, z egzaminów końcowych, czy też z różnego rodzaju sportowych, sportowych osiągnięć, czy też z ważnych przedmiotowych konkursów na poziomie nie tylko wojewódzkim, ale na poziomie ogólnokrajowym. I tacy młodzi, młode osoby znajdują się tutaj w Urzędzie Miasta, często z rodzicami, z nauczycielami i tutaj są wynagradzani. Jednakże miasto, a głównie pan prezydent, chce iść o krok dalej, o krok dalej, żeby te osoby już na poziomie, kiedy zauważamy przez nauczycieli, zauważamy przez nauczycieli, że są naprawdę y, zdolne, aby ich wspomóc, aby ich wspomóc w jakiś sposób, żeby, żeby te dzieci naprawdę mogły rozwijać się już podczas szkoły. I tutaj, o ile w tej kwestii może nie było tak dużych y, dyskusji, o tyle były dyskusje, o ile w takich pomysłach innowatorskich. Pomysłach innowatorskich, które się zdarzają w każdej ze szkół podległych Tomaszowi. To znaczy nauczyciel ma jakiś nowy pomysł co do prowadzenia grupy dzieci, grupy młodzieży i chciałby w to zaangażować się dosyć mocno poza godzinami niekiedy pracy. I chodziło o, o to, że radni kwestionowali, aby nad tym wszystkim miał czuwać pan prezydent. No niestety, szanowni państwo, za całokształt budżetu jest odpowiedzialny bezpośrednio jednoosobowo pan prezydent. Trudno byłoby pominąć go w tym całym łańcuchu, aby odpowiadał za rzeczy, na które nie ma wpływu. Tak naprawdę są to yy, całe te procesy przygotowawcze są czynione przez szkoły. De facto ten etap końcowy tylko się pojawia u pana prezydenta i czasami, czasami jest, że znajdzie się moment, kiedy przykładowo znalazłoby się tyle tych projektów, że nie byłoby w stanie miasta na to, aby na wszystkie projekty znaleźć środki, więc prezydent ma możliwość wybrania, który jest ważny, który jest ważniejszy, a może w tych szkołach jest pięć, to dajmy szansę innej szkole. No, Moim zdaniem i grupy większej radnych też takie było podzielone, żeby dać szansę kontroli nad tym właśnie panu prezydentowi. Mimo że radni niektórzy mieli inne zdanie. No to jest demokracja, tym, tym właśnie na tym polega, że po prostu możemy się różnić, ale ważne, abyśmy w, w, w szlachetnym celu, w dobrym celu zdążali do przodu. Szanowni Państwo, najwięcej dyskusji jeszcze wynikło w sprawach różnych tak naprawdę. Bo po drodze, po drodze tam mieliśmy jeszcze uchwały dotyczące wspierania jeszcze zwierząt, powiedzmy, ale, ale tak naprawdę najwięcej burzliwości później się stało jeszcze przy, jest punkt sprawy różne. Bo tutaj radni, o ile nie mieli możliwości wcześniej za długo podyskutować na temat budżetu i to budżetu przyszłorocznego, bo tylko była informacja tak naprawdę o tym, o tym budżecie, o tyle, o tyle, Szanowni Państwo, tutaj radni proponowali różne pomysły, bo jak wszyscy Państwo wiecie, sytuacja jest dzisiaj nie przez Radę Miejską Tomaszowa, ani żadne, widzimy się przewodniczącego, ani pana prezydenta. Sytuacja jest w kraju trudna. I, i czy chcemy, czy nie chcemy, musimy temu sprostać. Po to nas mieszkańcy wybrali, abyśmy to wszystko mogli wspomagać pana prezydenta w działaniach, w pozyskiwaniu środków zewnętrznych, ale również w tym, aby miasto <clears throat> dalej się rozwijało jak najlepiej. I aby nasi mieszkańcy jak najmniej tego odczuli, tego kryzysu ogólnoświatowego, ogólnoeuropejskiego, zarówno związanego dzisiaj z problemami co do ogrzewania, jak i w przyszłości co do cen zarówno na rynkach, jak i zarówno z energią. Bardzo mocno rząd premiera Mateusza Morawieckiego walczy z tymi, z tymi <clears throat> różnego rodzaju problemami, wspomaga samorządy na tyle, na ile kraj jest w stanie pomóc. I jak nawet w ostatnich dniach Państwo obserwujecie, bardzo, bardzo mocno są zaangażowane samorządy, chociażby przygotowanie miejsc do rozdysponowywania węgla dla mieszkańców, którzy opalają właśnie węglem, ekogroszkiem swoje, swoje domy, tak aby w zimę nikomu w domu tego ciepła nie zabrakło. I zarówno miasto i spółdzielnie mieszkaniowe i nie tylko i zarząd T T B S-u tak mają zadbać, aby nikt z mieszkańców naszych tej zimy nie, nie musiał uciekać do, do dzieci, do sąsiadów, do innych miejsc, aby każdy mógł, mógł nabyć do swojego domu coś, czym mógłby opalić i ogrzać dom. Myślę, że te zabiegi już tak daleko poszły. Jesteśmy tak blisko do tego, żeby już zacząć rozdysponować, rozwozić do mieszkańców ten, po korzystnych zresztą cenach na obecną chwilę ten, ten, opałowe rzeczy w postaci czy węgiel, czy kogroszek i w niedługim czasie, zanim będzie następna sesja, mam nadzieję, że już, już duża część mieszkańców będzie zaopatrzona w te rzeczy i spokojnie będziemy mogli przetrwać najbliższe nadchodzące święta, ale również do najbliższej wiosny. I to są takie najbardziej optymistyczne sprawy, o których Państwu chciałem powiedzieć i przedstawić w skrócie dla tych osób, którzy nie mają czasu te kilka godzin poświęcić, żeby tą sesję obejrzeć, ale jeżeli Państwo życzycie sobie, jest ona do obejrzenia na telewizji właśnie Amazji, które Państwo na żywo oglądacie, jak również na stronie internetowej Urzędzie Miasta. Ja dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę i do widzenia Państwu.